我们给大家拜年啦
Najczęściej oglądany na świecie program telewizyjny Gala Święta Wiosny od swojej pierwszej edycji w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku zawsze rozpoczyna się punktualnie o godzinie dwudziestej. Dlaczego tak jest? Przede wszystkim jest to dla większości chińskich rodzin właśnie ten czas, gdy wszyscy gromadzą się przy stole, aby wspólnie cieszyć się uroczystą kolacją noworoczną. Gala, pełniając rolę swoistego podkładu muzycznego, idealnie wpisuje się w ten moment. Poza tym Pekin leży w strefie czasowej U T C plus osiem, co oznacza, że o godzinie dwudziestej czasu pekińskiego cały świat wciąż znajduje się w tym samym dniu. To sprawia, że Chińczycy na całym świecie mogą jednocześnie powitać nowy rok. Co więcej, w tradycyjnej kulturze chińskiej liczba osiem jest symbolem szczęścia, dobrobytu i ma przynosić ludziom pomyślność. Rozpoczęcie gali o godzinie dwudziestej stało się corocznym zwyczajem. A o której godzinie ty zaczynasz swoje noworoczne świętowanie? Podziel się z nami w komentarzach.